Cześć. Dzień dobry. Nazywam się Sylwia Kosiak, jestem certyfikowanym coachem i hipnoterapeutą. Sama parę lat temu przeszłam taką ogromną metamorfozę i dlatego Ci dzisiaj o tym opowiadam, ponieważ wyszłam z toksycznej relacji i wiem, jak trzeba to zrobić, jak można tego dokonać, ale przede wszystkim to, co Ci dzisiaj chcę powiedzieć, to to, że Ty też możesz, niezależnie od tego, jak w tym momencie wygląda twoje życie. Dzisiaj będzie o takiej odpowiedzialności, bo to jest taki dosyć bardzo ważny temat, szczególnie dla nas tak naprawdę, tak? Chodzi o odpowiedzialność taką pełną za nasze życie. W ogóle opowiem Ci też trochę, żebyś miał taką świadomość, jak to się w ogóle wydarzyło, że się w tej relacji znalazłaś, znalazłeś i dlaczego być może czujesz się właśnie w jakiś sposób bezradny, bezradna. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o jakąkolwiek zmianę w Twoim życiu, czy to zmianę dotyczącą wyjścia z toksycznej relacji, czy zmianę pracy taką standardową, cokolwiek, zmianę jakiegoś nawyku, to taką podstawową rzeczą tutaj jest wzięcie odpowiedzialności za siebie. Wzięcie odpowiedzialności za swoje myśli, za swoje emocje i swoje działanie. A ja to powtarzam bardzo często, dlatego że nasz umysł działa w taki sposób, że jak oglądasz filmik po raz pierwszy, słuchasz czegoś, no to zapamiętasz jakieś pewne fragmenty, tylko jakieś treści dotrą do ciebie tak naprawdę. A następnym razem dotrą inne. Dlatego takie podpowiedzi też i powtarzanie pewnych słów jest ważne. Fajnie, jeżeli to robisz z takim otwartym umysłem. Czyli tutaj będzie bardzo istotne dla ciebie, żebyś po prostu miał otwarty umysł. Czyli nie zamykał czegoś stwierdzeniem, że już to słyszałaś, słyszałeś i coś już wiesz. No bo skoro coś już słyszałeś, słyszałaś i wiesz, a w dalszym ciągu w twoim życiu coś nie działa, no to znaczy, że chyba że tego po prostu nie zastosowałaś. Więc możliwe, że musisz usłyszeć to trochę głębiej i pozwolić sobie tym słowom, że tak powiem, wylądować gdzieś w tobie i zrozumieć je tak po prostu całą sobą, tak? Co to dokładnie oznacza i jak to wpływa tak naprawdę na moje myślenie, na moje czucie, jak to wpływa na moje działanie. Ta odpowiedzialność jest naprawdę bardzo istotna. I mówię o tym dlatego, że tak naprawdę większość naszego świata, <laughs> większość ludzi w jakimś kawałku swojego życia, w jakimś obszarze takiej odpowiedzialności nie bierze za to, co czuje, za to, co myśli i też tak naprawdę jak działa. Więc mamy wszyscy taki nawyk biegania gdzieś po coś, przerzucania tej odpowiedzialności w jakiś sposób, czy przerzucania naszych emocji gdzieś dalej. No po co? Po to, żeby się z tym nie mierzyć <laughs> zwyczajnie, bo to jest, wydaje nam się takie bardzo, bardzo trudne. I takie jest przez parę tych pierwszych razów, natomiast później przynosi ci to ogromną, ogromną ulgę. I teraz, jeżeli chodzi o tą odpowiedzialność, to będę szczera. Podpowiem ci parę takich obszarów, gdzie tą odpowiedzialność właśnie przerzucasz tak naprawdę i gdzie możesz nie wiedzieć, nie widzieć tego, że to robisz. No bo pewne rzeczy mamy po prostu wgrane w siebie i to już, tak jak mówię, to jest jakiś nawyk, który w nas się odpala, jest taka automatyczna reakcja na jakąś sytuację i tak po prostu działamy. I pierwszym takim krokiem jest w ogóle usłyszenie, że coś takiego ma miejsce. Potrzebujemy w jakiś sposób zdać sobie z tego sprawę, potrzebujemy to usłyszeć, dowiedzieć się o tym, tak? Potem takim drugim krokiem jest właśnie to, że my siebie obserwujemy i my patrzymy na siebie i zauważamy to, kiedy tak robimy. To jest mega istotne. No i trzecim takim krokiem to już będzie transformacja, czyli zastopowanie po prostu tej naszej automatycznej reakcji i wprowadzanie nowej, taką, która będzie po prostu bardziej adekwatna do danej sytuacji. I to wprowadzanie nowej reakcji jest tutaj przy tym wprowadzaniu nowej reakcji, nowego działania jest mega istotne, żebyś pozwoliła sobie się uczyć, czyli czasem popełniać błędy, czasem zrobić dobrze. I to nie od początku będzie tak, wiesz, super pięknie grało. Tego trzeba się zwyczajnie nauczyć, tak jak każdej innej czynności. Jak kiedyś uczyłaś się chodzić, zaczynałaś od pojedynczych kroków, albo nawet najpierw trzeba się było nauczyć stać przy czymś, tak? Potem się puszczać i potem pojedyncze małe kroki, a potem dopiero taki dłuższy marsz. Najpierw jeszcze z kimś za rękę, a potem samemu. Więc mniej więcej tak to wygląda.
Dobra, lecimy teraz do tych obszarów tej odpowiedzialności. Przede wszystkim na pewno, jeżeli opowiadasz cały czas sobie i innym takie historie, bo on zrobił to i to, on zabrał mi to, on zachował się tak, on postąpił tak, jak on może i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tutaj to jest takie miejsce, gdzie właśnie nie bierzesz odpowiedzialności za to, co myślisz i to, co czujesz. I to powiem bardzo wyraźnie, bo z tego nawyku musimy wyjść. Jeśli cokolwiek chcesz zmienić w swoim otoczeniu, to musisz z tego nawyku po prostu wyjść. Najpierw musisz go zacząć zauważać, kiedy tak robisz. Potem przyjąć wszystkie te emocje, które powstają, jak przestajesz tak robić. I też dzięki temu będziesz bardziej świadoma tego, co czujesz, co się z tobą dzieje, co myślisz. No i wprowadzać właśnie to nowe, nowe działanie. Dlaczego ja mówię, że nie bierzemy odpowiedzialności? No dlatego, że kieruje tobą emocja tak naprawdę i biegniesz za tą emocją i ona tobą rządzi i ty ją po prostu przez takie mówienie w jakiś sposób uwalniasz, ale nie czujesz tak naprawdę, tak? Tylko przerzucasz. Przerzucasz tą winę tak naprawdę na niego za tą całą sytuację i na nią. I to jest taka dosyć bolesna prawda. I jakby ja to wiem, jak się z tym mierzyłam, że to wcale mi nie było <laughs> z tym wygodnie. No ale jak to? Jak to? Jak to życie? Przecież to takie niesprawiedliwe. No jak to przecież on źle robi, tak? On tutaj nie zadbał o to, tamto, powiedział o mnie to, tamto i jeszcze zrobił to, tamto moim dzieciom, tak? Jak to w ogóle jest możliwe? Gdzie tu jest moja wina? Co ja mam z tym zrobić w ogóle? No to przecież on, tak? No i właśnie. I zobacz, co się dzieje, jak mówisz, przecież on. Tak naprawdę ucinasz sobie drogę do zmiany, do jakiegoś działania. Zabierasz sobie samej swoją siłę, dlatego że ta zmiana jest możliwa tylko w obrębie i odnośnie ciebie. Nie da nic. I to już przecież próbowałaś tyle lat. Nie da nic grzebanie tam w relacji z nim, w komunikacji z nim, z nią. Nie da nic bycie coraz lepszym, milszym, bardziej dokładnym i tak dalej, i tak dalej. To też już przetestowałaś. Wiele rzeczy w ogóle już naprawdę sprawdziłaś, sprawdziłeś i one po prostu nie działają. Więc pozwól sobie spojrzeć tak na to chwilę, na ten czas, kiedy jesteś w tej relacji. Pozwól sobie spojrzeć na swoje działanie i powiedz sobie szczerze, czy one przyniosły jakikolwiek efekt. Jestem pewna, że nie, skoro jesteś w tej relacji.
Więc dlatego czas po prostu na takiego stopa. Czyli jaka tutaj może być emocja, jak ja biegnę i mówię on, tak? Po pierwsze, no to właśnie na pewno będzie strach. Po drugie, na pewno tam będzie też w jakiś sposób ta bezradność i bezsilność ukryta. Ty możesz nawet jej nie czuć i nie wiedzieć, że ona jest, bo właśnie w taki sposób my nieświadomie działamy, że my tego nie chcemy zobaczyć po prostu. To jest taki nasz nawyk. I dlaczego ja mówię, że przerzucasz odpowiedzialność? No bo mówisz cały czas on i w ten sposób sobie odbierasz właśnie tą możliwość zadziałania. Zadziałania inaczej. I tutaj trzeba odwrócić to wszystko do ja. Okay? Do ja. Jak ja widzę tą sytuację i tutaj jakąkolwiek sobie wstaw, na pewno masz takich sytuacji dużo, ale na przykład bardzo prosta sytuacja, tak? Prosisz o odwiezienie dzieci na zajęcia jakieś dodatkowe, oczywiście słyszysz nie, wynika z tego awantura, to jest twoja sprawa, on sobie wychodzi, robi sobie co chce i ty zostajesz z tym sama, tak? No i co my tutaj mamy? Mamy w sobie złość, ogrom złości, wściekłości, mamy też pewnie jakieś zmęczenie, mamy też taką złość do niego i to jest zupełnie naturalne, że czujesz tą złość. Ja nie mówię, że jej ma nie być, tylko no, to trzeba po prostu poczuć, a nie biec za tym, tak? Nie opowiadać kolejnych historii, no bo tak jak mówię, zobacz, przez wiele lat robisz dokładnie to samo. Zauważ tą pętlę, w której się plączesz. Zobacz, że opowiadasz tę historię, to ci pozwala trochę obniżyć swój poziom emocji dzięki temu, bo ktoś ciebie wysłucha, ktoś powie, faktycznie on źle robi i ty się już troszkę lepiej czujesz i tak naprawdę idziesz do tego starego życia i znowu masz jakiś po prostu poziom, do którego te emocje mogą się w tobie gromadzić, kiedy ty znowu wybuchasz, tak? I tak jest w kółeczko. No a jak z tym zostajesz, no to to czujesz. I pod spodem też, pod tym wszystkim leży złość do samej siebie. I to jest takie dosyć bolesne, bo my gdzieś w środku czujemy, że możemy inaczej robić. My gdzieś w środku czujemy, że nie musimy wcale tego znosić, a trudno jest nam po prostu przez te nasze schematy, uwarunkowania, programy różne zadziałać inaczej. I jak zatrzymasz się, pozwolisz sobie czuć, to sama zobaczysz, że właśnie poczujesz też tą złość do samej siebie, że tak w ogóle właśnie wygląda twoje życie, że tak po prostu jest w tym momencie. I I tyle. To trzeba poczuć. Naprawdę. To trzeba poczuć bardzo głęboko w sobie i nie czuć tego w taki sposób, żeby siedzieć w tych myślach i siebie pognębiać, tak? Czyli znowu płyniemy w historii, jestem beznadziejna, coś jest ze mną nie w porządku, co ja sobie zrobiłam i tak dalej. Nie. Czujemy tylko ciałem. Z tych myśli wychodzimy i po prostu swoją uwagę kierujemy w ciało. No i trzeba sobie od razu zadać pytanie, okej, tak żyłam przez te parę lat i co dalej? Co ja teraz mogę zrobić? No i tu zobacz. Jak zapytasz się siebie, co mogę zrobić, no to najprawdopodobniej wyjdą wszystkie twoje strachy. Mam kiepską pracę, finansowo się nie utrzymam i tak dalej, i tak dalej. I znowu ta sama historia. Ta sama historia, która jakby pewnie ci się odtwarza już od jakiegoś czasu, tak? Bo z jakichś powodów w tym związku też tkwisz. I to jednym z tych powodów może być właśnie też taka jakby zależność finansowa, że też nie wierzysz w swoje siły totalnie, zupełnie. Nie wierzysz, że jest to możliwe. A co tutaj się wydarzy, jak pozwolisz się sobie zmierzyć z tym strachem, czyli spojrzysz tak głęboko w ten strach? No może się okazać, że tak naprawdę to po prostu boisz się podjęcia jakiejś pracy właśnie przez to, że uważasz może, że coś jest z tobą nie w porządku. Może też jest tak, że totalnie nie wierzysz we własne siły. I ja nie będę ci obiecywać kokosów, bo to się nie dzieje tak, że pewnie są takie przypadki, ale nie dzieje się tak, że nagle, wiesz, w miesiąc, w 2 miesiące twoja pewność siebie wzrasta tak i ty masz, wiesz, całą fortunę wielką, ale krok po kroku możesz sobie to układać, możesz zacząć w ogóle szukać tej pracy i mierzyć się z tym przez jakiś czas, aż ją znajdziesz. Nieważne jak długo, po prostu aż znajdziesz taką, która ci odpowiada, która ci pasuje, tak i tak dalej. I to jest właśnie to wzięcie odpowiedzialności. I też dlatego mówię, że musimy wziąć odpowiedzialność za to, co myślimy, co czujemy i jak działamy. Bo twoje myśli są teraz na ten moment takie, że one się kręcą tylko wokół tej osoby narcystycznej i one właśnie mówią tylko o tym, co się strasznego stało, co co tak naprawdę się wydarzyło i do tego są doklejone różnego rodzaju emocje i w tym kółku się cały czas kręcisz. I tutaj sekretem jest tak naprawdę po prostu opuszczenie tego kółka, bo tego kółka się nie bardzo da naprawić. Ono się będzie w jakiś tam sposób kręcić, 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 a ty jak się będziesz patrzeć i przekierowywać swoją uwagę gdzieś indziej, albo pomimo tego, że to kółko się kręci, działać, robić swoje w inny sposób, to w którymś momencie to kółko samo po prostu się zatrzyma. I ja Ciebie naprawdę do tego zachęcam, abyś już teraz stopowała takie myśli i żebyś właśnie spojrzała na to w taki sposób. Też zachęcam Cię do tego, abyś po prostu podjęła działanie i możesz zdobywać jeszcze mnóstwo różnych dowodów na potwierdzenie tego, co czujesz, że to jest słuszne i że nie ma wyjścia. Bo prawda jest taka, że my oglądamy te filmiki i dowiadujemy się różnych rzeczy, dowiadujemy się o różnych mechanizmach narcyza i tego, co on wykorzystuje, trochę z taką nieświadomą potrzebą, że może coś się da z tym zrobić, może da się coś zmienić, a może jednak wcale nie jest tak straszne, może mi się to wszystko wydaje, może przesadzam, ale tak naprawdę to jak się na chwilę zatrzymasz i zapytasz siebie szczerze i szczerze sobie odpowiesz, co czujesz, jak się czujesz w tej relacji, czy jest ci tam dobrze, ile razy już próbowałaś, no to będziesz mieć jasną odpowiedź, bardzo jasną odpowiedź. I to też jest tak, że żeby trochę zmieniło się twoje myślenie i odczuwanie i działanie, no to trzeba w którymś momencie pozwolić sobie wyjść z tej sytuacji. Bo dam ci takie proste porównanie, tak? Jak, nie wiem, kąpiesz się w jakimś morzu i chcesz wysuszyć strój, no to musisz wyjść na brzeg i pozwolić słońcu wysuszyć sobie ten strój. Jeżeli będziesz ciągle w tym morzu, no to nie ma szansy na to, żeby w tej wodzie ten strój się po prostu zwyczajnie wysuszył. I tak troszkę właśnie też z nami to działa, że jak kręcimy się ciągle w tym samym kółku, to tak jakbyśmy miały ciągle ten mokry strój i chciały się wysuszyć, pomimo tego, że jesteśmy ciągle w wodzie, tak? Więc ja Ciebie też zachęcam do takiej szczerości wobec siebie i po prostu podjęcia tego działania. I o tym mówię często, bo powody tego wszystkiego, tego, że tutaj jesteś, tkwią w Twoim dzieciństwie.
Tak naprawdę wygląda to w taki sposób, że my w takich falach hipnotycznych funkcjonujemy od tak naprawdę naszego urodzenia. Najpierw to są głębokie delta bardzo często, od 2 do 6 roku życia mniej więcej przeważają fale teta, od 6 do 12 są to fale alfa. A co to oznacza te fale hipnotyczne? To oznacza, że tam nie ma tej funkcji krytycznej umysłu, która weryfikuje prawdziwość informacji. Czyli jak dziecku powiesz, że przyjdzie do niego wróżka jutro, no to ono uwierzy, tak? Ono po prostu bierze te informacje wszystkie, które do niego spływają, te doświadczenia jako prawdę. Więc najprawdopodobniej, skoro jesteś w toksycznej relacji, to obserwowałaś taką relację w swoim bliskim otoczeniu, albo tobie zupełnie zabrakło miłości, akceptacji. Może musiałaś się wychowywać bez rodziców, bez któregoś rodzica. Może doświadczałaś bardzo dużo bólu, cierpienia, może doświadczałaś przemocy po prostu, jakiejkolwiek, psychicznej, fizycznej, seksualnej, którykolwiek z tych rodzajów, tak? Coś, co sprawiło, że ugruntowało się w tobie takie myślenie, że coś z tobą jest nie tak, że ugruntowało się też taki program walki, żebrania o miłość. I to powiem bardzo szczerze, bo my biegamy za tym kawałkiem miłości, za tym ochłapem miłości, tak? Być może jako dzieci musieliśmy się starać, prosić o tą miłość. I tak właśnie to sobie odtwarzamy w tym związku z narcyzem troszkę, tak? No bo tam musimy się naprawdę nastarać, żeby taką małą kruszynę miłości dostać. Może po prostu właśnie miałaś takich rozchwianych emocjonalnie rodziców i raz było dobrze, raz było bardzo źle i po prostu te chwile tego, kiedy było dobrze, one były rzadkie, ale wtedy byłaś chwalona, doceniona i ty po prostu właśnie teraz tak biegasz, nie? Starasz się, robisz wszystko jak najlepiej, starasz się poprawiać wasz związek, być jeszcze lepsza, jeszcze bardziej idealna, żeby wreszcie zasłużyć na ten okruch miłości. I tak czasem robimy, bo zapominamy, że sami jesteśmy ogromną miłością, że tą miłość mamy w sobie i my mamy sobie ją po prostu dać. Mamy się na nią w sobie otworzyć. I to są właśnie te takie kawałki, które trzeba powiedzieć bardzo wprost i z którymi trzeba będzie, żebyś się w którymś momencie zderzyła i z taką szczerą prawdą sobie odpowiedziała, odpowiedział, co tak naprawdę się dzieje w twoim życiu. I Wiesz, to co przyjdzie, to przyjdzie bardzo duże poczucie winy, tak? I ja to bardzo dobrze znam. I też chcę ci od razu powiedzieć, no nie jesteś niczego winna. No jaką winę ponosisz w tym tak naprawdę, że się urodziłaś w takiej rodzinie? Jaką winę też ponoszą z drugiej strony twoi rodzice, tak? Że no oni też w taki sposób byli wychowani. I to jest taka jedna strona. Natomiast też jednocześnie warto uznać to, co się wydarzyło i nazwać to po imieniu. Bo w jakiś sposób nikt tutaj z nas nie jest winny tej całej sytuacji, ale też jesteśmy ludźmi, czujemy to, co czujemy i z drugiej strony trzeba też jasno sobie powiedzieć, że jeżeli ci rodzice no, traktowali mnie bardzo boleśnie, no to to była przemoc, tak? Trzeba to nazywać po imieniu i też jakby trzeba nazywać to, co robi twój narcyz po imieniu i też do niego po prostu nazywać to właśnie w taki sposób po prostu, jak to się dzieje. I tyle. Chodzi o pewnego rodzaju prawdę, taką twoją i ta prawda też transformuje. Ona będzie ciebie zmieniać właśnie w taki sposób, bo jak się zderzysz z tym wszystkim, to może wreszcie uznasz, okej, żyłam tak przez ileś lat swojego życia. Wystarczy. Wystarczy, naprawdę wystarczy. Ja już nie chcę tego poczucia winy. Ja już nie chcę czuć się nie tak. Mogę sobie pozwolić na to, żeby być taka, jaka jestem. Może czasem jestem nieśmiała, może czasem jestem niepewna siebie, może czasem się boję, może czasem czegoś nie wiem, tak? Ale też mam dużo dobrych cech, fajnych, bo będąc taką nieśmiałą osobą, ja też jestem wrażliwa na innych, ja też jestem empatyczna, ja też dużo czuję i tak dalej, i tak dalej. I taka mogę być po prostu. I chodzi o to, żeby sobie tworzyć taką przestrzeń, w której po prostu możesz być sobą, możesz być taka, jaka jesteś i wiadomo, pracować z tym, co chcesz, no bo jednak życie to będzie nas rozwijało, tak? Będzie nam pokazywało jakieś różne nowe kawałki, zachęcało do różnych nowych aktywności. Natomiast to wtedy jest takie, wiesz, bardziej lekkie, bo wtedy po prostu idziesz za tym doświadczaniem tego życia i sobie pozwalasz i już nie ma tej takiej ciężkości, że ja się muszę zmieniać, ja się muszę naprawiać, ja muszę coś ze sobą zrobić, bo jestem beznadziejna. Nie ma tego po prostu zupełnie.
I do takiego spojrzenia bardzo, bardzo Cię zachęcam. Do takiej szczerej rozmowy sama ze sobą tak naprawdę. I przede wszystkim naprawdę, jeszcze raz Ci to powiem, do zaprzestania uciekania od tego, co czujesz. Bo Ty czujesz dobrze, dobrze wiesz, czy jest Ci tam wygodnie, czy nie, czy jesteś tam szczęśliwa, czy nie. I głowa cały czas gada i racjonalizuje. I to są Twoje myśli albo słowa innych. I te słowa trzeba odłożyć, no bo przecież wiesz, jak jest, przecież to czujesz bardzo, bardzo wyraźnie. No i teraz pytanie, czy chcesz naprawdę się osuszyć ten swój strój, czy będziesz próbowała go suszyć stojąc po kolana w wodzie. Dziękuję Ci serdecznie. Do zobaczenia i do usłyszenia. Cześć.